Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj TheRobak trzysta trzydzieści trzy, a to pierwszy odcinek YouTube'owej Wyżyny. Tak jak wiecie, w konkursie Brema wygrałem sobie dostęp do tego serwera i sobie tutaj gram. Tak jak to bywa w pierwszym odcinku jakiejkolwiek serii, dzisiaj zbudujemy sobie domek. Jednak to nie będzie zwykły domek, ponieważ postanowiłem, że zamieszkam sobie na drzewie. Tak. Jak zapewne przed chwilą mogliście widzieć, to był taki szybki timelapse z tego, jak zbierałem drewno. No i sobie już trochę tego drzewa pobudowałem. To jest na razie tyle, ile udało mi się zrobić. To budowałem podczas jakiegoś tam live'a, czy nie pamiętam już dokładnie czego. No i poszło tutaj gigantyczna ilość drewna, chociaż być może tego nie widać. Ja sobie już wybrałem się na kolejną wyprawę po, znowu po drewno. Nazbierałem tyle, to jest chyba dwadzieścia staków. Ale zapewne i tak mi tego zabraknie do końca. To jest na razie sam pień i pierwsza platforma, na której będę mieszkał. Ten pień pewnie będzie dwa razy wyższy. I za chwilę pewnie będziecie też mogli oglądać timelapsa z budowy reszty tego drzewa. Tak, tutaj na razie jest klatka schodowa w środku i później będzie na zewnątrz. No ale to się jeszcze jakoś wymyśli. Tutaj mam zejście do naszej bazy, którą pokażę wam później. Tak więc ja się zabieram do roboty, a wy to pewnie będziecie mogli oglądać w przyspieszonym tempie. Jeśli będę tam... Jeśli zrobię już jakieś postępy, to później e, też skomentuję co nieco. No to do zobaczenia za jakiś czas, gdy coś jeszcze tutaj dobuduję.
I wash my dirty window in my sleep. I wake up and I mess it up again. You don't know I'm here. You don't know the measures that I take to keep you here. But hello, it's my pleasure to see this transformation in this room. A canvas comes to life and starts to bloom. And you don't Know that I've been painting you forever, the color in your eyes, the brightest ever treasure. And hello, it's my pleasure, my pleasure.
No dobrze, już po kolejnych chyba dwóch godzinach skończyłem już budować praktycznie część korony, to znaczy gałęzie i tutaj obwódkę liści. No, wygląda to, nie powiem, coraz ładniej. Jestem naprawdę z tego bardzo dumny. Także już doprowadziłem tutaj schody, tym razem już od zewnątrz, aż do drugiej platformy. I tutaj one pójdą jeszcze wyżej, jednak tam już to rozmieszczę trochę inaczej. No. To w takim razie ja tutaj znowu zapewne przyspieszę film i będę kończył w takim razie tą koronę, już będę ją obkładał liściami i pewnie ten, ta część budowy zajmie mi chyba najwięcej czasu, bo na samą tą obwódkę poszło chyba pięć staków liści, więc to będzie pewnie jedna wielka masakra, no ale mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę. No to do zobaczenia za jakiś czas.
Comes to life and starts to bloom. You don't know that I've been painting you forever, the color in your eyes, the brightest ever treasure. But hello, it's my pleasure, my pleasure.
We should never alone. We should leave it alone. These material things we should never alone. We should leave it alone. These material things. These material things we should never alone. We should never alone.
No dobrze, także witam już po <clears throat> kolejnym materiale w przyspieszonym tempie. Jak widzicie, już zrobiłem naprawdę dużo. Praktycznie cała korona już jest już gotowa. Jestem całkiem zadowolony z efektów. Całkiem przyjemnie się to budowało. Nie było to jakieś bardzo czasochłonne. Teraz już nagrywam kolejnego dnia, bo wczoraj nie udało mi się wszystkiego dokończyć. Bardzo przyjemnie się to budowało. I już teraz przede mną zostały tylko już takie prace wykończeniowe i zamieszkanie tego całego obiektu. Będę jeszcze musiał tutaj doprowadzić klatkę schodową aż do samej góry. Tutaj pogrubić nieco brzegi tej korony. Ona będzie pusta w środku, ponieważ tam się też coś będzie znajdować. Zrobić takie wiszące liany oraz kilka takich tutaj mniejszych gałęzi z liśćmi, by też coś pod nimi umieścić. Także ja się zabieram do roboty, a wy mam nadzieję, że za chwilę zobaczycie, no za jakiś czas, efekt końcowy i gotowe drzewo. Także do usłyszenia za jakiś czas.
Siemanko! Dobrze, już skończyłem drzewo. Przed chwilą mogliście zobaczyć prezentację już gotowego projektu. No i tak to się prezentuje, naprawdę jestem bardzo z tego dumny. Według mnie wyszło bardzo fajnie. Jest to skończone chyba w dziewięćdziesięciu procentach, ponieważ jeszcze planuję sobie coś tam zrobić do góry, ale to już zobaczycie w innym odcinku, nie teraz, bo po pierwsze mi się nie chce, po drugie zrobimy to w trochę innej formie. No tak, no to może was oprowadzę po tym drzewie i zresztą całej naszej bazie. To drzewo budowałem sam, a podziemia, które się znajdują pod tym drzewem, budowałem razem z łapeczką. No to może najpierw zacznijmy od tych podziemi, a później przejdziemy sobie do drzewa. Tu mamy schody tam na dół, a tutaj mamy windę, żeby się szybciej mogło schodzić. No to hop, na dół. No i jesteśmy. Tutaj cała ta nasza właśnie jaskinia jest w takich klimatach dżunglowych może, coś takiego. Trochę liści, randomowo porozrzucane klocki. Według mnie to bardzo fajnie wyszło. Mamy naszą stołniarkę, jakieś takie randomowe jeziorka z lawą, trochę diaksów dla ozdoby. O-, ogólnie wszystko, co jest potrzebne do życia. I z takiej właśnie naszej prywatnej bazy zrobiła się publiczna, ponieważ każdy korzysta tutaj z tych rzeczy, które są tu umieszczone. Ale mi to jakoś za bardzo nie przeszkadza. Tutaj niestety ktoś mi zepsuł, e, moje jeziorko z lawą. Ono też było tylko dla ozdoby. Musiałbym to później naprawić, no ale mniejsza z tym. Tam mamy jeszcze jakieś przejścia do jakichś spawnerów i tak dalej. Później to będę musiał wszystko wykorzystać i ogarnąć. Jednak na razie się tym nie interesuję. No i tak to się prezentuje. Podziemie naszej bazy. Więc teraz przejdźmy do mm, zresztą najlepszego projektu, czyli drzewa. Z, zaczekajcie chwilę. Okej. No jesteśmy pod drzewem. Wchodzimy najpierw w pień i w pniu mamy schody do pierwszego poziomu. Takie właśnie spiralne schody. Sporo się nad nimi namęczyłem, żeby to wyszło fajnie symetrycznie, ale myślę, że efekt jest zadowalający. Tutaj też różne takie ozdoby w środku są. Miłe dla oka. No i dobrze, jesteśmy na pierwszym piętrze, na którym będą skrzynki, właśnie różne piece, takie też rzeczy potrzebne do minecraftowego prosperowania. Ogólnie dość prosto tutaj to zaprojektowałem, bez żadnych zbytnich fajerwerków. No i tak to się prezentuje, już tu nam się rozpościera ładny widoczek na zachód słońca i całą naszą wyżynę. Dobra, jednak my idziemy do góry, zwiedzać dalej. Także tutaj mamy spiralne schody, które się też całkiem ciekawie prezentują z tamtych miejsc. Chodźmy jeszcze wyżej na drugi poziom. No i okej, tutaj też mamy taką platformę. Na razie też ona jest pusta, później coś tu wymyślę. Planuję tutaj wstawić właśnie jakiś stół do alchemii, coś takiego, by być kompletnie niezależnym od tej bazy pod ziemią. E, tak, tutaj, tutaj też jakieś puste miejsce na jakieś randomowe rzeczy. No i to było na tyle. Tu jest trochę już taki mniejszy podest, żeby jakoś nie niszczyć bryły tego całego drzewa. Tu będzie stół do enchantu, jednak jeszcze go nie mam skraftowanego. Nie mam obsydianu przy sobie akurat. No, też właśnie w takim podwieszona platforma pod jedną z gałęzi bocznych. Też całkiem ciekawy feature. Dobra, idziemy wyżej. Tutaj też mamy boczne gałęzie, z których właśnie zwisają takie lampiony. Tylko i wyłącznie dla ozdoby. Bardzo fajnie to wygląda w nocy, zresztą teraz zaszło słońce, to wam będę mógł pokazać. Dobrze, schody się zwężają, idziemy coraz wyżej.
No i teraz musimy przejść tu taką brzydką klatką schodową. Na pewno jeszcze to później poprawię, teraz to jest taka wersja robocza. No jesteśmy na naszej koronie. Tutaj powstanie też coś, by jakoś zagospodarować tutaj to puste miejsce. Jednak o tym się przekonacie dopiero w przyszłych odcinkach. No, różne takie gałęzie. Oczywiście cała tutaj ta e, korona jest pusta w środku, tu jest tylko jedna warstwa liści, z przyczyn oczywiście oczywistych, gdyż to była gigantyczna ilość, gdybym chciał to całe wypełniać liśćmi. I byłoby to kompletnie bezsensowne. Myślę, że coś takiego wystarczy, a tą przestrzeń też się będzie dało w jakiś fajny sposób zagospodarować. No i myślę, że to jest już cały projekt. Tam do góry na razie nie ma żadnych schodów, jednak e, też o tym myślę, żeby tam zrobić jakiś taras widokowy czy coś takiego. Jednak cały czas będę musiał pamiętać o tym, żeby nie zepsuć bryły tego całego projektu. Zejdźmy jeszcze na razie na dół. No i teraz będziecie mogli zobaczyć, jak to się prezentuje w nocy. Naprawdę robi to bardzo fajny efekt, te różne lampiony i oświetlenie. Mi się naprawdę podoba, jestem zadowolony z tego projektu. No i teraz jak już skończyłem swój dom, tak, bo to będzie mój dom na tym serwerze, będę się mógł zabrać też za inne różne projekty. No i o tym się dopiero przekonacie w następnych odcinkach. Odcinki w ogóle z Wyżyny będą się pojawiać dość rzadko, ponieważ nie chcę spamować różnymi odcinkami o zerowej wartości, tylko po prostu pokazać już coś ciekawego. Tutaj teren właśnie pod tym drzewem ulegnie jeszcze zmianom, jakieś tutaj różne ciekawe ozdoby planuję, jednak to dopiero w przyszłości. No, więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek, jak i mój mm, projekt się Wam spodobał. Nie zapomnijcie ocenić tego filmiku. No i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć!